Dzień dobry. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak jajka zbieramy. Niestety już jest późna godzina, na dworzu jeszcze jest jasno, ale kury już idą spać. Te stare przynajmniej, ze starym kogutem. Dopiero teraz zbieramy jajka. Ada będzie zbierała.
Ja mam tutaj świeżutkie, czyściutkie jajeczko, jeszcze cieplutkie.
Wkładaj do koszyka. A to stary kogut jest za tobą? A stary kogut.
Szmatka? Tak, tak.
A ta co, znowuż na jajkach siedzi?
Złota.
Nie.
Tak.
Patrzcie, tam jest stary kogut. On już ma chyba z 8 lat. A 7 to na pewno. I już w tym roku, to jest ten kogut, co z dominantami siedział kiedyś jako stary dziadek.
Opiekun.
Już w tym roku już nie ma teraz siły, żeby wskakiwać na grzędy tam do kurek. I śpi tutaj, ale widzę, że mam takie różne jajeczka.
Green shell.
Niebieskie po green shellach.
A to jest po złotej chyba.
<laughs> Niebieskie. A to tak. Fajne takie jajeczka, nie? Te oliwkowe fajne i te niebieskie bardzo lubię. W ogóle te jajeczka od Green Shelli zauważyłam, że są bardziej, żółtka mają bardziej pomarańczowe.
Podłużne.
Jedzą wszystkie to samo. O, zielone.
<laughs> Ale inne, zobacz, inne odcienie.
Aha, tak, jedno jest takie oliwkowe, jedno jest zielone. A one są bardziej takie właśnie pomarańczowe.
Nie wiedziałam, że znasz taki...
No i są mniejsze niż od tych brązowych kurek.
Tu jest na przykład nakrapiane, jak po perliczce.
Jedna kura takie nakrapiane znosi.
Tu jest jakieś blade, aż białe.
Ale ciekawa jestem, co ta kochinka, czemu ona tu siedzi. Ona już w tym roku 2 razy siedziała na jajach. Tu są jeszcze jajka, Ada, u góry.
O!
Swoje kurczaki wysiedziała.
Kurczaki.
<laughs> Kurcaki. Kurcaki wysiedziała już swoje. I ja bym chyba za bardzo nie chciała, żeby ona znowu siedziała, ale sprawdziłem po odgłosie. Siedzi na jajach! O ludzie! A nad czym tam siedzisz? Pokaż, co tam masz pod spodem.
Kurczak.
Tyle ma nazbieranych, patrzcie!
I greenshellowych. Będzie greenshell. A szmatka?
A który dzisiaj jest? 18! 18 październik, ona na jajach zsiadła. Co to jest za głupia kura? No w ogóle nie znosi jajek, tylko siada na cudzych jajach.
<laughs> Jakie oczy ma?
O ludzie!
A szmatka też coś wysiaduje.
A ty co tam wysiadujesz, kogutek?
Bok, bok.
Ty, on nie ma.
No dobra, to idziemy. Kurki, kurki. A kurki wam pokazać? Zobaczcie, to jest ta kura z fermy. Bardzo ładna. Uciekła. Tamta biała też jest z fermy. <laughs> Te czarne to są moje stare kury. Szare też są stare. Tam jeszcze jest stary kogut. Pierzy się.
Albo piórojada.
O, to moje dominantki. Dominantki są takie nieduże kurki. Leciutkie, mniej jedzą troszkę. No i te fermówki tak sobie żyją. Ale te białe, trzy chyba mi zostały z tych białych. Trochę poszło na rosół niestety. Te białe są takie bardziej żywotne niż te takie brązowe z piórkiem białym. O, Green Shell jeden.
Dwa, trzy.
Jednego mam takiego Green Shella, to uwielbia znosić jajka na zewnątrz.
Cztery te białe masz.
Albo tu pod drzewem. Nieraz znajduję. O, patrzcie, one śpią dalej na drzewie. 18 października one śpią na drzewie. To jest mój wspaniały biały kogut, kupiony z Facebooka. On teraz tutaj rządzi na podwórku. Coś mu się stało w nogę dziś chyba z miesiąc temu i chodzi taki kulawy troszkę. Ale jest porządny. Kogut ogier. To jest Ady kurka.
Płomyczek.
Płomyczek, ten dominant.
Czyścinną.
I tutaj każda kura i kogut też mają swoje gałęzie.
I twoje imię.
Ten kogucik jest z tych kurczaczków, co mi się na wiosnę wykluły. Ten też. I one zostały już niestety nazwane.
Tam to jest alfabet.
Jaki alfabet? Ten jest, jak oglądacie Wspaniałe Stulecie, to to jest Selim, bo jest rudy taki, jak ten Selim.
Alfabet.
A ten nie pamiętam, jak się nazywał. O, tutaj jest Greenshelka. Tu też ten kogut z Facebooka kupiony.
Od tego białego.
Razem z białym. O, biały jeszcze na wieczór tutaj akcję przeprowadza. I cyk.
Patrzcie, nie schodzi. Kura się zdenerwowała. <laughs> No i zobaczymy w przyszłym roku, jakie kurczaki będą po tych kogutach. Ja kupiłam dwa koguty, bo jeszcze wtedy nie miałam świadomości, że moje kury będą takie płodne, kwoki moje. Tak będą siedzieć na tych jajach i wysiedzą mi tyle kogutów.
I kurczę, i dzieci.
I każda kura ma swoją gałąź właśnie. Zawsze śpią w tych samych miejscach. Ale ten tutaj, a nie, ten spał. O, takie to cudaki. Te jeszcze nie śpią. Jeszcze żerują.
Policzyć, ile jajek mamy?
No, ze 20 jakoś pewnie, tak zawsze około 20 jajek. 20-25 jest zawsze.
Takie różne.
Piękne.
To jest fajne.
Tutaj jest nasz kurnik ciągle jeszcze nieskończony. Ale może kiedyś kury się przeprowadzą.
Duży.
No duży i cieplutki on jest.
Jak może kiedyś? To za chwilę zrobimy, <laughs> tylko trzeba się ogarnąć z innymi rzeczami jeszcze.
<laughs> No.
Już trwa 2 lata chyba budowa jak Pałac Kultury i Nauki.
No dobra, to będzie na razie tyle. O, ten znowuż dopadł, patrzcie, znowuż dopadł.
O,
To samo chyba.
<laughs> Chyba to samo.
kulawy jest.
No. A jutro spróbuję nagrać film właśnie z kurczakami jeszcze, bo mam pełno kurczaków małych przecież. No i zresztą zwierzęca. To na razie, do zobaczenia.